Czy aplikacje przestają działać na Androidzie po końcu wsparcia? Krótko, nie. Dużo łatwiej jest wkraść się na takiego Androida. W większości antywirusy na telefony komórkowe to jest bzdura i ściema. Dzień dobry, witam serdecznie, cześć, BobryGSM, z tej strony kanał Okiem Serwisanta, program, w którym sprzedajemy, skupujemy, doradzamy, odradzamy, jak i sprawdzamy. A dzisiaj będziemy odradzać, odradzać, sprawdzać, analizować, porównywać, komparować, co się dzieje, jak twój Android kończy wsparcie. Dzisiaj producenci oczywiście prześcigają się w tym, ile lat wsparcia dają na swój telefon. Jest na przykład Motorola, która ma dwa trzy latka, jest na przykład Xiaomi, które daje od czterech do sześciu latek, jest Pixel, który daje sześć siedem latek, są oczywiście iPhony, ale one są na innym systemie operacyjnym. Jest mnóstwo producentów, które dają różnie od dwóch do pięciu do sześciu lat. I teraz co się za tym kryje? Czy to jest tak samo jak w iPhone'ie, że okres wsparcia plus roczek dwa i automatycznie telefon nadaje się jako docisk do papieru? Zaraz się o tym przekonamy. Także co się dzieje, jak twój Android kończy wsparcie albo zbliża się ku schyłku swojej błyskotliwej kariery? O tym będzie w dzisiejszym odcinku. Także jeżeli brzmi ciekawie, zachęcam Państwa do oglądania. I czym tak naprawdę jest okres wsparcia w telefonie? To jest bardzo krótko, można to wytłumaczyć. Wyobraź sobie, że twój smartfon dalej działa, ekran się oczywiście świeci, aplikacje się uruchamiają, ale producent w skrócie <laughs> po prostu już o nim zapomniał. Nie ma aktualizacji, nie ma poprawek bezpieczeństwa, nie ma nowych wersji systemowych. Czy taki telefon dalej jest bezpieczny? Czy naprawdę przestaje już działać? A może to tylko marketing, żebyś po prostu kupił nowy telefon? No, przypadkiem takie, wiecie, wdrążenie nowości, tak jak był ten mit ze starzeniem się urządzeń, tak jak był ten mit, że aktualizacje starzeją urządzenie, to tą pałeczkę przyjął okres wsparcia w Androidach, bo on w większości nie znaczy nic. I właśnie to jest główny wyznacznik tego, żeby w naszej głowie zrobił się taki obraz pokroju, o nie, mój Android kończył wsparcie, muszę kupić nowy, który ma wsparcie. Ale co się tak naprawdę dzieje, jak Android kończy wsparcie? Dzisiaj postaram się Państwu rozłożyć na czynniki pierwsze, co się dzieje w momencie, kiedy Android technicznie i dokładnie kończy okres wsparcia, bez żadnych mitów i bez żadnych marketingowych sztuczek. A to wszystko dzięki naszym wspierającym. Serdecznie dziękuję Państwu za wsparcie. Czym tak naprawdę jest wsparcie Androida i co ono tak w zasadzie robi? Na początek ważne rozróżnienie, bo wiele osób bardzo często myli te pojęcia. Android ma kilka rodzajów wsparcia. Aktualizację systemu od Androida dwanaście do trzynaście do czternaście. Dwa to są poprawki bezpieczeństwa, Security Patch Level, a trzy to są wsparcie Google Play Service, tak bym to mniej więcej określił. I dodatkowo jest jeszcze wsparcie przez deweloperów i to każdy z tych czterech segmentów jest w zupełności od siebie różny i nie jest tak jak w przypadku iOS-a. W jeden okres wsparcia mamy na jedne cztery kategorie, to wszystko jest wrzucone do jednego worka i tyle. W Androidzie odbywa się to za pośrednictwem czterech różnych segmentów i o tym na początek należy pamiętać jako pierwsze. Kluczowe, telefon może stracić jedno wsparcie, ale nadal mieć inne, czyli możemy stracić jedno z tych czterech, które wymieniłem, ale dalej trzy mogą trafiać do naszego modelu telefonu. I teraz co dokładnie kończy się jako pierwsze? Aktualizacja wersji Androida, czyli na przykład producent typu Samsung, Xiaomi, Oppo i tak dalej, i tak dalej, decyduje, jak długo system aktualizuje. I na przykład Samsungi od czterech do siedmiu lat, oczywiście w zależności od modelu, Xiaomi dwa trzy latka, w zależności od modelu, czasami więcej, czasami mniej, pięć sześć, różnie. Budżetowe telefony w ogóle często gęsto mają jedną dużą aktualizację i tu się jakby urywa sznurek, ale poczekaj chwilę, no budżeciaki, które były z dwa tysiące dwudziestego, dziewiętnastego, osiemnastego roku, no dalej żyją, dalej chodzą, WhatsAppa mają, bank, logujemy się. No to teraz potrzebne czy niepotrzebne? I gdy producent mówi, że aktualizacje duże się kończą, no to nie dostajesz nowego Androida, ale telefon działa normalnie, bez żadnego problemu. I kolejną rzeczą, jaką mogą wygasnąć, to są poprawki polegające na bezpieczeństwie. To jest w zasadzie najważniejsze, bo to jest moment, który tak naprawdę robi różnicę. Co miesiąc Google publikuje Android Security Bulletin i to jest mniej więcej coś takiego jak lista luk bezpieczeństwa, czyli dziury w Bluetoothie, podatność w tam Linuxie i tak dalej, i tak dalej. Exploit umożliwiające zadania przejęcia telefonu, błędy w chipach Qualcomma, Mediateka, Exynosa i na okres końca wsparcia te luki, które są w danym systemie, po prostu nie są łatane, przez co dużo łatwiej jest wkraść się na takiego Androida niż w momencie, kiedy te luki są łatane. Ale powiedzmy sobie wprost, Android to nie jest system piekła rodem z dwa tysiące dwunastego roku. Inaczej, ten system bezpieczeństwa nie jest tak wybrakowany jak z dwa tysiące dwunastego roku, gdzie wystarczył, nie wiem, mikrofalówka, żeby się włamać na Androida. Dzisiaj to wygląda naprawdę zupełnie inaczej. I nawet jak są luki, to, to nie jest tak, że robimy tak i możemy się włamać na telefon. Telefon, można powiedzieć, po końcu takiego okresu wsparcia staje się takim statycznym celem, który po prostu nie rusza się w lewo i w prawo na zasadzie łatania luk i poprawek tam zabezpieczeń. Każda nowa luka równa się problem po prostu na zawsze. I co jest najważniejsze, antywirus przed tym nie uchroni. W większości antywirusy na telefony komórkowe to jest bzdura i ściema. Także jak masz iPhone'a, to to wypierdyl momentalnie. Jak masz Androida, to to usuń, ale najpierw usuń tą subskrypcję, którą opłacasz, bo głównie to jest skok na kasę. Także programy antywirusowe to sobie wsadź w kieszeń, bo one nic a nic nie dają. Przede wszystkim nie wchodź w głupie linki i nie loguj się do publicznych sieci Wi-Fi. Proszę bardzo, Bober Security. Możesz teraz kliknąć wesprzyj na tym kanale dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie i masz taniej, a tutaj za tą wiedzę powiem Ci, jak nie narazić Twojego Androida na bubelki. Technicznie, co przestaje być aktualizowane? I tu w zasadzie robi się ciekawie, bo Android to nie jest jeden system, tylko kilka warstw. Mamy Linux kernela, który to jest takie serce systemu, zarządzanie pamięcią, procesorem, sterownikami. Po kernelu nie dostaje się oczywiście patchy i tak dalej, i tak dalej. Mamy Hardware Abstraction Layer i to jest warstwa komunikacji z hardwarem, to jest na przykład kamery, modemy, C P U i cała reszta innego hardware'u. Stare hole to jest po prostu brak kompatybilności z nowymi funkcjami. Dalej mamy firmware, czyli L T E, pięć G, modemy, Bluetoothy i tak dalej, i tak dalej. Wiele exploitów atakuje właśnie firmware, a nie same aplikacje w sobie. Czy aplikacje przestają działać na Androidzie po końcu wsparcia? Krótko, nie, nie przestają. I to przez bardzo długi czas. A taka dłuższa odpowiedź to jest, kiedy jest Google Play Service, to najważniejszy element Androida, o którym oczywiście mało kto wie i w ogóle słyszał i się zagłębia, to one odpowiadają za logowanie do Google, mapy, powiadomienia push, bezpieczeństwo aplikacji i te Play Integrity, które takie są takie safety net, tak bym to określił. Dobra wiadomość jest taka, że Play Security Service działa nawet na bardzo starych Androidach, a zła wiadomość jest taka, że no tylko do pewnego momentu. Tylko ten pewny moment jest określany przez ściśle określone warunki i trwa w zależności od ym, chęci od czterech do siedmiu lat. Także <laughs> wydaje mi się, że to jest w zupełności wystarczająco, aby się sprzęt znudził, żebyśmy się z nim ożenili, rozstali, przespali, znudzili, kupili nowy i dalej cieszyli się okresem wsparcia. A jeżeli masz swój sprzęt do naprawy, to bobry G S M kropka p l. Na naszej stronie znajdziesz często zadawane pytania, rozwiewające wątpliwości oraz informujące, gdzie i jak wysłać do nas urządzenie. A jeżeli telefonu jeszcze do naprawy nie masz i zastanawiasz się, który wybrać, żeby nie mieć, to na naszej stronie są również pakiety konsultacyjne, podczas których pomożemy Tobie bądź Wam wybrać odpowiednie sprzęty pod Wasze potrzeby. Bezawaryjnie, przystępnie cenowo i przede wszystkim na lata. W naszych pakietach mamy również wsparcie konsultacyjne dla firm. Jeżeli szukasz telefonów dla kierowców, pracowników biurowych bądź obsługi klienta, pozwól Twojej firmie zarabiać, a nie martwić się o urządzenia. bobry G S M kropka p l. W czasie to wygląda tak, że po okresie wsparcia mamy okolice od jednego do dwóch latek na takie, można powiedzieć, działanie, że prawie wszystko działa. Od trzech do czterech latek niektóre aplikacje wymagają nowszego Androida, a po pięciu lat w górę mamy banki, komunikatory, aplikacje rządowe po prostu przestają działać, tegowy i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest po końcu okresu wsparcia, jaki daje nam producent, czyli od tych dwóch do czterech, do pięciu latek, później kolejne pięć lat, to masz dziesięć lat używania telefonu. Także to naprawdę jest bardzo dużo. Nawet jak jesteś takim zagorzałym Januszem, to gwarantuję Ci, że już ten sprzęcik zmienisz. Dlaczego aplikacje bankowe znikają jako pierwsze z takich rzeczy? No bo stare Androidy nie spełniają norm bezpieczeństwa. To jest numer jeden. Dwa, brak aktualnych A P I kryptograficznych. Numer trzy, brak wsparcia dla nowych metod biometrii. Numer cztery, brak aktualnego takiego WebView. I to w zasadzie to są takie najważniejsze cztery podpunkty, które bym tutaj po prostu wrzucił. Wiele banków oczywiście blokuje Androidy bez aktualnych patchy, nawet jeżeli wersja systemu jest w cudzysłowie wystarczająca. To jest taka ciekawostka. No ale wiadomo, aplikacje bankowe, no tam jest nasz hajs, także no to musi być względnie bezpieczne, nawet na takim systemie, jakim jest Android. Oczywiście z takich ciekawostek pobocznych można też ominąć to, że Android aktualizuje się Po cichu, można powiedzieć, Google znalazło lukę, jak ominąć właśnie producentów, żeby Android dalej był aktualizowany, pomimo chęci aktualizacji przez producentów. Tutaj mamy coś takiego jak projekt Mainline, który został zapoczątkowany ogólnie przez Google'a. To są moduły systemowe aktualizowane bezpośrednio przez sklep Play. Dotyczy to między innymi D N S-ów, media kodeków, uprawnień, sieciówek i tak dalej, i tak dalej, ale nie działa to na bardzo starych wersjach i nie łata kernela ani firmware'a. Także po części to jest takie rozwiązanie problemu, ale takie, wiecie, powolne go łatanie, ale bez konieczności, można powiedzieć, integracji Samsunga, Oppo, Realme i tak dalej, i tak dalej. Android jest w stanie się aktualizować pomimo właśnie wielkiego producenta, wielkiego brata. A co z naszymi customami, ROMami, czyli Lineage O S-ami, Pixel Experience i Graphene O S-ami? Plusy są takie, że mamy nowszego Androida, aktualne poprawki, nowe funkcje, a z minusów no to brak certyfikacji, banki mogą nie działać, SafeNety i tak dalej, i tak dalej, ryzyko błędów sterowników. Custom ROMy, no to, to nie jest takie magiczne rozwiązanie, tylko to jest taki kompromis, tak bym to mniej więcej określił. A dlaczego u producentów kończy się wsparcie? To nie tylko chciwość, to po prostu powody techniczne. Brak nowych sterowników od Qualcomma, zamknięte źródła firmware'u, stare S O C, nie obsługujące nowych A P I, no oczywiście koszty testów, certyfikacji i ciekawostka taka jest, że Qualcomm często kończy wsparcie chipów szybciej niż producenci nawet by tego po prostu chcieli. Także no widzicie, w Androidzie to jest cały system, który się zazębia, że tutaj dostawca tego, tutaj producent, tutaj i to wszystko do jednego worka wrzucone. Także widzicie, że to jest cały jakby szereg rzeczy, które muszą się zazębić do tego, żeby ten Android finalnie wziął i faktycznie zdechł. Także podsumowując, nie psuje się magicznie, nie zwalnia, ani nie blokuje aplikacji od razu. Także to nie jest tak, że Android kończy wsparcie, dźwignia, pyk i docisk do kartki. Nie jest tak. Oczywiście staje się coraz mniej bezpieczny, powoli traci kompatybilność i jest podatny na znane luki, ale to też nie jest taka przepaść, tylko taka powolna degradacja. Także podsumowując, czy Android na końcu okresu wsparcia to śmieć? Nie, ale też nie jest już pełnoprawnym smartfonem po prostu do wszystkiego. Także jeżeli chcesz bankowość, prywatność i bezpieczeństwo, no to oczywiście wsparcie ma znaczenie, ale jeżeli nie jesteś jakąś grubą rybą, która zarabia dwieście miliardów złotych rocznie, to nie sądzę, abyś stał się atakiem hakerów. A jeżeli tak jest, no to nie wiem, co robisz na Androidzie. I tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do następnego i pozdrawiam. Cześć.